Uniwersalna rada na hejt i krytykę innych? Myślę, że nie ma uniwersalnej rady, ale to, co na początku zawsze mówię, czy ta krytyka, czy ten hejt, czy ci w ogóle ludzie, co to robią, opłacą za ciebie twoje wymarzone życie. Czy opłacą ci w ogóle to życie, które masz teraz? Bo niekoniecznie może być to wymarzone życie, jakie aktualnie masz, ale czy chociaż to życie, które masz teraz, ci opłacą? Czy dadzą ci na rachunki, czy dadzą ci na wynajęcie mieszkania, czy dadzą ci na leki, jeżeli będziesz potrzebowała pomocy, czy zadbają o ciebie, czy zadbają o twoje zdrowie? Nie. Jeżeli masz ten hejt, jeżeli masz tą krytykę, to pamiętaj, że robisz o wiele więcej. I pytanie do ciebie, jeżeli ktoś w twoim kierunku daje ci takie obraźliwe teksty, obraża cię, krytykuje, hejtuje, to pytanie do ciebie, ty chcesz się poddać temu, czy mieć to po prostu w dupie? Bo masz dwie drogi. Możesz iść z tym hejtem, z krytyką w dół i przyznać tym osobom rację, a możesz się stać osobowością, mocną osobowością, mocnym charakterem i iść w górę i przezwyciężyć to. Pytanie do ciebie, jak bardzo chcesz odnieść sukces?